Janek. Panie.
Pasterz.
Już teraz wymyślać, nie?
Moja mama.
Przybył.
Przybyli goście serdecznie witamy i na jasełka zapraszamy. Wśród nocy ciemnej gwiazdka jaśnieje, drogę wskazuje nam do Betlejem, a na tej drodze mocno strudzeni Józef z Maryją idą zasmuceni. Maryja z Józefem do domu pukali i ciepłej izdebki dzieciątku szukali. Lecz nikt ich nie przyjął, ludzie drzwi zamknęli, więc szopę znaleźli, tam odpoczęli.
Była noc.
Była noc, ciemna noc, jak i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła.
Dokąd
Idziesz, panienko taka krucha, jak światło do Betlejem, panienka szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, jak światło do Betlejem, panienka szła. Była noc, ciemna noc, jak i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Szła przez ciemność, zawieje noc ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Szła przez ciemność, zawieje noc ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia.
Jeremi, teraz ty. Wyraźnie, głośno. Hejże. Hejże.
Hej, hejże! Hej, chłopak idzie woda.
Halo?
Co za wodę? Woda się cud jaki.
Tu się przesuń.
Czerwonej oddali tak mocno świeci.
Może ognisko rozpaliły dzieci, ale zaraz to przecież pali się na górze. To niemożliwe. Pożar jest na chmurze. Ciocia, zaraz.
Ale już Jeremi, wracaj na
Nie bójcie się, to światło nad Betlejem świeci i do szopy zaprasza dorosłych oraz dzieci. Tam w żłobie na sianie Jezus leży mały, urodził się, by miłość rozlewać na świat cały.
Mówisz do Jeremi, Chodźmy. Chodźmy więc razem.
Chodźmy więc razem śmiało.
Niech Jezus już nie
Teraz mów.
Niech Jezus już nie czeka, bo Betlejeńska gwiazda pada na Jerozolim. Ty Jezu kochana, Tobą oglądamy, nisko głos
Mam tylko prezenty i składać Jeremi. Idziecie, niesiecie. I zaraz dostajemy.
Już cichutko.
Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus.
Do stajenki,
Do stajenki, gdzie leży maleńki.
Do stajenki, do stajenki. Głośno.
Gdzie maleńki Jezus.
Wózki, owieczki, dzwoneczki, balon z aniołami Pana, nad panami balon z aniołami Pana,
Nad panami.
Do Betlejem, nie słyszę.
Gdzie niebo jaśnieje, do Betlejem, do Betlejem,
Gdzie maleńki
Jezus.
Do Betlejem,
Do Betlejem,
gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki
Jezus.
Wózki,
Owieczki,
dzwoneczki, balon z aniołami Pana,
nad
Halo, z aniołami Pana, nad Panami.
Ale ktoś tu jest zdąża, tam aż chodu tu podąża. Oto idą trzej królowie, wielcy świata monarchowie, pokłon dzieciąteczku złożą i swe dary mu położą.
Rostek Władek Tadzio. Rostek Władek. Głośno. To nie krzyczymy, tylko mówimy głośno. Składamy.
Składamy Ci
Jezu, Tadzio. Tadzio głośno. Władek Rostek.
Składamy.
Ci Jezu.
Składamy
Serce szczerego.
całego serca.
Serca szczerego.
Serca
Liwia, Kajtek, no
Głośno, jeszcze raz.
Dary przyniesione.
Całego serca.
Dary przyniesione
Dary przyniesione
z kraju dalekiego.
kraju.
Dary tam przekazali. Składacie. Niesiecie dary. Tak, i proszę, dobra? Wielka dzisiaj.
Wielka dziś radość na ziemi i w niebie, że tylu gości przyszło dziś do Ciebie. Wiesz, na sianeczku, Jezuniu maleńki, nasze serce ogrzeje chłód Twojej stajenki.
Patrzmy.
Popatrz, mój syneczku, choć jesteś niewielki, przyszli tu pasterze i tych królów wielkich. Aniołowie z nieba pięknie ci śpiewa. Wszyscy ci Jezuniu szczerze wysławia.
Kajtek. No mów. Wszyscy ci Jezuniu. Serce swe dajemy. I ciepłą kolendą żłobek, żłóbek ogrzejemy. Dobra, Marcelinka. Głośno. Głośno.
Malusieńki Jezus. Marta.
Aktorem to nie będzie.
Malusieńki Jezus w twardym żłobku spał, głodny i zmarznięty, przez się cicho bał. Nie płacz, Jezus, my ci zaśpiewamy. Nie płacz, Jezus, pięknie ci zagramy. Nie płacz, Jezus, my ci zaśpiewamy. Nie płacz, Jezus, pięknie ci zagramy. Jezus się obudził, bo usłyszał śpiew. Gdy zobaczył dzieci, to uśmiechnął się. Nie płacz, Jezus, my ci zaśpiewamy. Nie płacz, Jezus, pięknie ci zagramy. Nie płacz, Jezus, my ci zaśpiewamy. Nie płacz, Jezus, pięknie ci zagramy.
Swędzi tam.
Pamiętaj, że tak do wewnętrzną stronę.
Będę mieć tak. Chcę mieć świtną rękę.